Lubię się wspinać. Czasami się wspinam bez uprzęży na takich mniejszych skałach.
Przede wszystkim chęć spróbowania siebie w skałach, chęć nauki tego, jak, jak się zachowywać w skałach. No i myślę, że też przede wszystkim tego, tak jak mówiliśmy, asekuracji, zobaczyć, jak, jak to wygląda.
Bardzo się cieszę, że takie wydarzenia są organizowane, ponieważ można spróbować swoich sił nieodpłatnie, co znacząco zachęca w ogóle, czy, czy taka dyscyplina sportu może się podobać.
Myślę, że to wydarzenie tutaj nam bardzo fajnie się wpisuje w to, co my robimy w klubie wysokogórskim. W klubie robimy to już na troszkę wyższym poziomie, bo mamy ludzi, którzy już się zaczęli wspinać, a tutaj mamy kontakt z tymi, którzy dopiero chcą się dowiedzieć, czym to się je. No i my właśnie mamy okazję pokazać im. I to jest bardzo fajna zabawa dla nas też, jako instruktorów, jako osoby wprowadzające, bo no, przekazujemy tą naszą pasję dalej. No zobaczymy, jak to wyjdzie, czy ktoś z tych młodych głównie ludzi nam tutaj do klubu trafi potem, czy nie.